Wierzycie mi, że jestem niewinny?
Nie, my to wiemy.
Nazwisko? Kom komenda. Powtórz! Komenda!
Nie udawaj niczego, sobą bądź, to się wszystko jakoś ułoży. Masz dobre serce.
Morderca!
Chcę do domu, mama. Zabierz mnie stąd.
Zabiorę cię, obiecuję ci to.
Tu jest twoje prawdziwe więzienie.
Wszystko się wyjaśni. Wytrzymasz?
Nie powinno mnie tu być.
Filmowy hit teraz jako serial. dwadzieścia pięć lat niewinności. Sprawa Tomka Komendy. Nowy serial już dwudziestego czwartego stycznia tylko w Playerze.